Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Pedagogika przedszkolna i wczesnoszkolna.
O czym są te studia?
Pedagogika to nauka o edukacji i wychowaniu. Pedagogika wczesnoszkolna i przedszkolna koncentruje się na potrzebach dzieci. Wbrew pozorom jest to bardzo specjalistyczna dziedzina. Jednolite studia magisterskie dają uprawnienia do realizowania zawodu nauczyciela przedszkolnego i nauczyciela edukacji wczesnoszkolnej. Umysł młodego człowieka funkcjonuje inaczej niż umysł dorosłego. Efektywne nauczanie i prawidłowe oddziaływanie wychowawcze domaga się odmiennego podejścia. Można je opanować na studiach pedagogicznych.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia.pl, tam z łatwością odnajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą sympatia do dzieci, wyrozumiałość, cierpliwość, poczucie misji, dobry humor, uśmiech.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak diagnozowanie pedagogiczne, prowadzenie terapii pedagogicznej, przeprowadzanie zajęć grupowych, tworzenie dokumentacji pedagogicznej, realizowanie działań profilaktycznych.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak psychologia rozwojowa, gry i zabawy, pedagogika specjalna, język obcy, współczesne teorie pedagogiczne.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące: charakterystyka twórczości wybranego teoretyka pedagogiki, diagnozowanie problemów szkolnych, działalność wybranej szkoły podstawowej, wybrane metody motywowania uczniów.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają zatrudnienie w poradniach pedagogicznych, pracę w szkole, pracę w przedszkolu, prowadzenie poradnictwa, pracę w redakcjach czasopism pedagogicznych.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje uzyskasz w serwisie praca.studia.pl.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał studia.pl i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.